Baletnica. Czy jesteś gotów zanurzyć się w opowieść, gdzie piękno tańca splata się z mrokiem nieuniknionego losu? 20-letnia baletnica skazana na rychłą śmierć była dumą matki. Ich marzenia o sławie legły w gruzach przez okrutną diagnozę. Choroba odebrała jej siły, zamykając w pułapce łóżka. Pewnej nocy, wbrew wszelkim rokowaniom, dziewczyna tańczyła. Matka, urzeczona cudem, uwieczniała momenty radości. Niestety, taniec okazał się ostatnim akordem. Serce nie wytrzymało, a życie wygasło w arabesce. Po pogrzebie matka wywołała zdjęcia, szukając ukojenia. Zamiast tego znalazła przerażającą prawdę. Tajemnicza dłoń zmuszała córkę do tańca śmierci. Czy to była obsesja matki, czy mroczna siła? Polub ten film, udostępnij go znajomym i zostaw komentarz, co sądzisz o tej historii. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić nowych mrocznych opowieści, które wywołają dreszcze na twoich plecach.